To ma firma jaka? KPK.
Dlatego nie spojrzałem, bo zawsze minie, a ja akurat w takim miejscu stoję, że nie mogę dopatrzyć, ale zawsze cały pełny jest.
Zdrowie za prezydenta
Cały pełny autobus, sami dzieciaki.
Dawaj, Krzysiek.
Białegostoku i
Zdrowie.
Wojtek.
za wszystkich dobrych ludzi.
Za tych, co na morzu.
Też. To oglądałeś chyba filmy. <laughs>
Lepiej nie pytaj się. Różne, różniste.
No o mnie jakie nowe te.
Weź nalej leju. Czy tego, czy tego nalej. A na rybki chcesz jechać do Sopotu? Do mojego brata? Kto chce jechać ze mną?
No.
Bo się wybieram, naprawdę mówię. Bez kitu.
Krzysiu!
Ja na razie nie.
Co?
Aha, ja wrócę do...
Popi.
A ja na to zapiłem.
A,
Słuchaj, ja wrócę
Jego zabieraj, bo ja...
do jego dziewczyny. Ale czekaj, Krzysiek, ja wrócę do jego dziewczyny. I ja powiem o nim.
Do gośki, no.
On przyszedł do mnie.
No.
Wysłuchaj, tylko nie przerywaj.
No.
Teraz. Bo przerywasz, a dostaniesz pstryczka w noska.
o.
Tak, od razu.
Tak?
Umawiamy się tak. Umawiamy się.
No to będę przerywał. Już troszkę se dałem. Dobra, dawaj dalej.
Nie.
Dobra, jak to nie?
Przepraszam, to sam sobie dałeś, ale ja powinienem dać. Krzysiek, nie żartuj tu.
Dobra, mów.
Ale słuchaj. On przyszedł do mnie, tu mieszkać.
Mhm.
Martwiony, zapłakany,
Zapłakany? Jak ty w ognie.
zmartwiony. Mówi tak. Nie przerywaj mnie, Wojtuś.
Zapłakany. No dobra.
Mówi tak. Słuchaj się. Mówi tak. Wiesz co, Krzysiek, ja pójdę siedzieć do piekła.
Wymienię.
A co, to nie mogę iść się.
Ja mówię, ale za co? Zabiłeś kogoś? Zgwałciłeś, czy co? Nie.
O, to moja fajna.
Nie. Ja mówię, to za co? Kurczę z tego.
Teraz z nią się spotykam, a on teraz na wczasach jest z rodziną.
Nie przerywam.
On mówi,
Niezła, co?
wiesz za co? Ja ci pokażę za co.
Ja znam skądś.
Mnie kurwa wykłada taki plik, wiesz czego? Mandatu.
Nie znasz się.
MPK.
Bo ona już
Placówki Komunikacji Miejskiej. Najeździł.
Mhm.
fajna, co?
Mnie to kurwa śmiech wzięło. Ja dyrektora znam o. I Prokopa, i zastępcę.
No
Będę
Ja znam.
najgorzej, że ja nie mam kurde papierów.
masował ją całą.
Bo ja wypierdalam wszystko.
Ona powiedziała pierwszy raz w kandonie.
One mają.
Nie przejmuj się, tak mają.
A ja nie będę w kandonie.
Teraz w komputerze cię mają.
Nie przerywaj.
Balony to latają na niebie.
Ja przerwałem?
Daruję tobie tego pstryczka. <laughs> Krzysiek. Ziomku mój. Wiesz. I ja z nim zachodzę. Idę pierwszy.
Mhm.
Mówię, chodź pojedziemy. Jeszcze miałem, pojechałem autobusem. Nie miałem sterki.
Mhm.
No lepiej już trochę, co?
Zajechałem, patrzę,
Ty, nie, lepiej.
wchodzę, mówię, Prokop jest,
To odwijałem, żeby odpoczęła trochę. Bo mocno, mocno
a Prokop, jego ojciec ze mną pracował, a ja w urzędzie parę lat dobrych harałem. Wiesz co to haranie? W komunikacji miejskiej.
Wiem.
Ja mówię,
Dobra kawa? Ja zawsze dobrze robię.
a kto jest sekretarko? Zastępca. Wchodzi Jacek.
Tylko to mi się trafiło zajebiście.
Ja mówię, o kurwa! Mówię, co ze mną się uczyłeś? Mówię.
Bo 2 dni przed wzięciem gipsu znalazłem to.
I takiego klepie.
Mhm.
Niech on powie.
Tak?
No, ja bym zapłacił ze 200.
A on mówi, co mnie ty klepiesz? Ja mówię, mam sprawę do załatwienia ciebie, mówię.
No, bo to kosztuje.
No chodź. I tak palcem do jego.
No znalazłem to 2 dni.
No chodź. Do sekretariatu, do gabinetu swego. A on mówi, jaka sprawa? No mój kolega idzie, kurwa, ma na łapą sobie biedy i kurwa musi się umorzyć pieniądze.
No to mi założyli, jak tego mniejszego mi założyli już, no to ponosiłem 2 dni, no, centralnie.
A on mówi, jaka bieda? A mówię, kurwa, nie wiesz, jeździł bez na gapo i kurwa szmaciarze te jebańcy nałapali jego i kurwa napisali, zobacz ile, kurwa, i mówię, to ma być umorzone. A nie docierali. Ja mówię, kurwa, Jacek! Kurwa, to ma być umorzone. Ja mówię i święty spokój ma być. Ja piszę do ciebie pismo, składam i chuj. I to ma być umorzone.
Że zachodziliśmy, a on cały zastępca dyrektora, adwokata mi nie potrzeba.
A on do mnie powiedział tak.
Nie.
<laughs> Do niego mówi, adwokata, sam chodź, będziemy rozmawiać.
A on mnie Jacek powiedział tak. Jacek mnie adwokat nie muszę.
Całe te.
Ja mówię, dobra Jacek, idźcie we dwóch, sobie rozmawiajcie.
O, on mieszka u moich koleżanki.
Przysyłali Urząd Miasta.
Na cztery oczy sobie. Na cztery oczy.
Nie, bo pierwszy urząd skarbowy.
Musiała powiedzieć, że
Daj mi kończyć.
Teraz ja mówię.
weź jakoś
Cicho, teraz ja mówię.
Nie, ja. Kurwa, bo...
Teraz ja mówię.
Ja, Krzysiek.
Pierwszy urząd skarbowy wysyła do mnie zawiadomienie. A tam kurwa też mój kumpel dobry.
Kto?
Ze szkoły. Grzesiek Pytel.
Kurwa, Krzysiek.
No a Grzesiek Pytel, co ty znowu Grzesiek?
Kurwa, w zawodówce się uczył ze mną.
Co ty Wasiluk narozrabiałeś znowu, Krzychu? To pisz umorzenie. Ja tylko piszę potem sądowne umorzenie sprawy, umorzenie za te jazdy bez biletów. Ile mógł, tyle mi umorzał, za każdym razem w pizdu te <laughs> jazdy bez biletów.
Ty wiesz, że mnie Truskolaski boi się?
Truskolarski? Truskawka?
Tak, Truskawka. Ja wiem, gdzie on mieszka, kurwa, Truskawka, ta jebana.
wygania go, nie chce go wpuszczać nawet.
Wiesz? Jak idę do gabinetu, sekretarki wychodzą jego, nie ma, panie prezydenta.
Bo chowa się chyba gdzieś.
<laughs> Chowa się, pierdala.
<laughs>
O, no.
Teraz inny zastępca prezydenta chowa się już, kurwa. Powiem jaki, czekaj. Rafał Rudnicki.
Rudnicki, ten zastępca jego, tak?
Tak, czarne, ciemne włosy takie.
Zastępca jego. A zastępca pierwszy to jest ten Adam Poliński.
Ten czarny, to tak?
Adam Poliński to jest kurwa, ja tylko mnie zobaczę, to siu! Nie ma w gabinecie. Tylko mówi tak.
Na Mickiewicza
Ja wchodzę do sekretariatu, patrzę, mój Adam Poliński jest, siedzi. Panie Kononowicz, ja wyjeżdżam. Dziękuję, do widzenia. Siu! Nie ma. Tak robił, kurwa. Wszyscy boją się mnie, kurwa, jest.
byliśmy w całym tym zabraniu.
Jest.
Całe te biuro, całe wszystko, kierownictwo, dyrektor, a
A było raz na Mickiewicza posiedzenie Rady Miejskiej, wiesz, nie? A ja wreszcie sobie na ostatku stoję. Tak o.
zastępca dyrektora był, a stanął.
Patrzę, przewodniczący nowy, nie? No myślę, kurwa, ja prosowałem do przewodniczącego tam, nie?
A gdzie twój jest ten przewodniczący, ten cały?
A on siedzi. Mówi, gdzie ty idziesz? Ja mówię, popilnuj teczki.
Mówi, a tam siedzi.
Zobacz, gdzie idę.
Gdzie on jest?
No ty do gabinetu.
Nie, ja na sesję, sesja
<laughs>
Ty na sesji?
Rady Miejskiej, tam gdzie on siedzi, na Mickiewicza.
No to się pytam, czy do gabinetu wlazłeś na sesję miejską.
Tak.
To nie gabinet, tylko tam biurko, kurwa, jest.
No dobra, no to ja tam nazywam.
No, do gabinetu, niech będzie tobie. No, no, no.
Dobra, zwał jak zwał. Ja to tak ubrałem ładnie, no.
Ja podchodzę, <laughs> cześć. Ja mówię, co ty się patrzysz, kurwa, na mnie tak jak zjadł jakiegoś gołąba dzikiego. Mówię.
Jak ja idę na piechotę, policja czy straż miejska, jak widzi mnie, to patrzy się, o, <laughs> pokazuje jednym palcem i jadą dalej.
Mówię, masz krzesło? To kurwa, jak gość. Nie, tu musisz siedzieć. Przyniesie mu krzesło. Ja się... No dobra, zobacz. Tu nie to chcę porozmawiać. Przerwa!
Nie, chyba znany jestem
Bo przyszedł ważny człowiek.
No chuj.
Co chcesz?
na świecie.
Ja mówię, słuchaj, mam prośbę do ciebie. Jest co? Chcę sobie się spotkać się. Kiedy masz wolny czas? Otwiera swój zeszyt. Ja mówię, chuj nie patrz w ten kajet, bo jak pierdolę, to poleci ten kajet. Mówię, na pamięć musisz wiedzieć, tu musisz mieć komputer, a nie kurwa po kajetach mnie tutaj będziesz szwergolić. Mówię, nie nauczyłem w szkole ciebie? To nauczę. Mówię, mów kiedy wolny. Przyjdź w środę. Kurwa, w środę chodzę, nie ma przewodniczącego. Mówię, no kurwa spierdolił do sekretarki? Ja jestem umówiony. Ja zaszedł do gabinetu, siedzę na jego miejsce. Przyjeżdża. Mówi, co to kurwa robisz?
<laughs>
Ja mówię, czekam na ciebie. Sekretarka mnie herbatkę zrobiła.
Mówię, dziadyga.
Kawkę już ja wypiłem. Kurwa, ciebie nie było. Gdzie byłeś, na jebaniu? Czy na pierdoleniu? Bab. Ja mam czekać kurwa długo?
No jakie tam fajne kobietki, fajne mi takie długie te chodzą i w
Mówię?
<laughs>
Mówię.
spódniczce i PW dupą machają. Jak tam chodził na górę i się patrzył.
I jeszcze Wojtek nie byłeś w Sejmie, kurwa.
<laughs>
Ty jeszcze w Sejmie nie byłeś, kurwa. A ja parę lat już jestem, wiesz kto?
A tam muszą się bzykać w tym wieżowcu.
Ty nie wiesz, kim
Ja wiem.
Na pewno tam
A z kim?
Wiem.
No bo
jest gorąco.
A wiem, na kogo ty startowałeś. No to kurwa, to ty uważasz, że nie durnia, to...
ja jestem poseł podlaski.
No i dobrze, no i co?
Mnie o tu każdy kurwa. O.
Illuminati też cię chroni.
Co? Ja mam tu w domu legitymację.
Tak.
A, to i u mnie tak.
Tak.
Raz jedziemy, oto tą asterką jedziemy. Ja światła nie włączyłem. Jedzie policja.